Koniecznie, drogi widzu, odbierz ten cały pakiet ze skinem, którego będziecie mogli już zaraz zdobyć. I nie chodzi tutaj o pana Dynię, tylko chodzi o zupełnie innego skina, o którym większość graczy totalnie nie wie, ale na początku pamiętaj, żeby walnąć tylko łapeczkę w górę, bo mega mnie one motywują, walnij subika, bo lecimy po 90 subów, a brakuje nam niecałe 600 subików, a live odcinki cenię na tym kanale YouTube, także koniecznie to rób i mega będę wdzięczny, jeśli wpiszesz kodzik SayKamstar do sklepu, bo ciebie, drogi widzu, totalnie nic to nie kosztuje, a mi mega pomagasz. Dziękuję, jak to mam mój kodzik, jesteście totalnymi szefami. No i wbijajcie na mojego Instagrama, oczywiście link w opisie, SayKamstar, walnijcie followka, bo lecimy na 4K tam i jeśli je wbijemy, to walimy jakiś mega mocny konkurs, ale żeby nie przedłużać, najpierw powiemy sobie o nowym rozdziale, bo mamy mega dużo informacji, podobno do Fortnite'a nadchodzi event i nie chodzi o zwykły event, tylko chodzi o event, który będzie kończył nam ten sezon, czyli coś mega mocnego. Dla przypomnienia, często w poprzednich sezonach mieliśmy coś takiego, że mieliśmy taki event, który po prostu kończył nam dany sezon, było to coś w stylu, że po prostu dzień przed końcem sezonu wieczorem dostawaliśmy jakiś event, który na przykład wysadzał mapę, robił na przykład bitwę potworów albo inną super mega rzecz. No i teraz podobno ma być tak samo, bo znalazłem informację od osoby, która podobno jest właśnie takim jednym z najlepszych leakerów i co ciekawe, jest taki dziennikarz, który ma właśnie sprawdzone informacje i w poprzednie leaki, które dawał na poprzednie sezony, wszystkie się sprawdzały. No i właśnie on twierdzi, że będziemy mieli teraz mega mocny event, który zakończy nam sezon i event odbędzie się 3 grudnia, czyli w sobotę w godzinach wieczornych, czyli pewnie gdzieś 20-22. No i oczywiście będziemy robić tutaj wtedy streamka, prawdopodobnie będzie to powiązane z Chromem, który obecnie znajduje się na mapie i następnie mapa zostanie być może zniszczona albo coś się mega odwali i dostajemy nową mapę w nowym sezonie albo mega przerobioną. Dlaczego? Dlatego, że właśnie iFireMonkey, czyli też jeden z topowych leakerów, zespotował, że w plikach gry, a właściwie na Discordowym serwerze takiego Fortnite'a znajdziemy nową mapę i prawdopodobnie chodzi tutaj o mapę, dlatego że jest to plik, który nazywa się Asteria i idealnie pasuje nazewnictwem do poprzednich map, bo dla przypomnienia poprzednie mapy na przykład nazywały się Artemis czy Apollo, no i właśnie sam iFireMonkey, jak i również inni leakerzy faktycznie sugerują, że może chodzić o nową mapę. Pamiętajmy, że są to tylko przecieki od Epika, no ale na razie wygląda to naprawdę mega ciekawie, aczkolwiek mam dla was złą informację, bo właśnie ten dziennikarz twierdzi, że podobno nie będzie nowego rozdziału i tutaj oczywiście pamiętajmy, że może on się mylić, aczkolwiek być może faktycznie nowy rozdział się nie pojawi, także ten temat jest na pewno mega ciekawy. No i jak wiecie, ja was informowałem, że dużo jest teorii, że właśnie on się pojawi i do tej pory niektórzy leakerzy czy youtuberzy dalej uważają, że nowy rozdział będzie, a niektórzy są właśnie tym, że jednak tego nowego rozdziału nie będzie i będziemy mieli normalny sezon, także tutaj niestety jeszcze nie wiadomo, ale według tego pana po prostu dostajemy normalny sezon, czyli sezon 5 rozdziału trzeciego, no aczkolwiek może on być naprawdę mocny, dlatego że ma być to sezon zimowo-świąteczny, przynajmniej tak wskazują nam daty, bo dla przypomnienia ten sezon kończymy właśnie na początku grudnia, czyli dokładnie 3 grudnia będziemy mieli event, a następnie nowy sezon rozpocznie się po długiej przerwie technicznej. Przerwa techniczna potrwa minimum kilka godzin, no i gdzieś w okolicach 10, 12, 14 w niedzielę dostajemy po prostu nowy sezon, czy to też właśnie rozdział. I tutaj pamiętajmy o tym, że dużo osób ostatnio mówiło nawet, że będziemy mieli jakąś mega dużą przerwę techniczną, będzie taka 2 dni czy nawet 3 dni No i generalnie te informacje, od razu mówię, są raczej fejkiem. Dlaczego? Dlatego, że osobiście nigdzie nie znalazłem totalnie żadnych informacji, że miałaby być tak długa przerwa techniczna i być może niektórzy youtuberzy, którzy o tym mówili, po prostu zasugerowali się tym, no że w poprzednich rozdziałach faktycznie przerwy techniczne były dosyć długie, ale tutaj raczej wydaje mi się, takiej przerwy nie będzie, no bo raz, żebyśmy to wiedzieli, dwa, że sezon ma rozpocząć się dosyć szybko, więc raczej takiej giga przerwy nie będzie, no i będzie to raczej standardowa przerwa techniczna, czyli jakieś te właśnie 12, 14, 16 godzin, w zależności jak szybko to pójdzie, no i następnie serwery będą odpalone, my będziemy mogli pobrać update, no i też w niedzielę rano dostajemy wtedy informację, gdzieś pewnie koło albo 8, albo 10 rano, gdzie dostajemy oficjalne trailery, jak nowy sezon będzie wyglądał. W tym momencie wiadomo, no że pewnie będzie to motyw zimowy, być może jakiś zimowy karnecik, może właśnie zimowe fajne przedmioty jakieś, no i generalnie tak OG sezon w starych motywach zimowych, tak najczęściej właśnie leakerzy go przedstawiają. Pamiętajmy, że są to też tylko informacje, które na razie sami sobie jakby sugerujemy i nie wiadomo, jak finalnie będzie to wyglądać, ale nie oszukujmy się, no chyba każdy chciałby taki mega zimowy, świąteczny sezon, gdzie mielibyśmy naprawdę mega fajny motyw i w karnecie mielibyśmy takie typowo świąteczne skiny, jak mieliśmy to w starym Fortnite. Możecie napisać w komentarzach, czy też takie coś byście chcieli zobaczyć. Moim zdaniem byłby to strzał w dziesiątkę. I jeszcze powiedzmy sobie o mapie, no bo faktycznie jeśli nowa mapa miałaby się pojawić, no to jest to temat ciekawy, no bo raczej pojawiłaby się ona przy nowym rozdziale, aczkolwiek tutaj też mamy pewne teorie, że być może mapa po prostu się mega zmieni. No i tutaj mówi się o tym, że na przykład mogła być to ta sama mapa, która jest teraz, tylko totalnie ze wszystkimi lokacjami zmienionymi albo mega zmieniona, bo Chrome może zniszczyć całą mapę i następnie otrzymamy właśnie jakieś stare lokacje czy coś w tym stylu, no bo dużo leakerów mówi, że być może powrócą stare lokacje, ja też chciałbym to zobaczyć, no bo nawet pojawiają się takie koncepty, również pojawiają się fajne koncepty na temat nowej mapy Asterii, aczkolwiek tak mówię, zobaczymy, jak będzie to wszystko wyglądać. No i temat na pewno jest minimalnie dziwny, no bo nie oszukujmy się, ale tak z jednej strony nowa mapa, tutaj Chrome niszczy naszą mapę, co się potwierdza, no ale zaraz jakiś chłop mówi, że nowego rozdziału nie będzie, tak zobaczymy, co będzie nas czekać, ale nowy sezon naprawdę może być mocny i ja osobiście mega jestem nahypowany na niego, no bo to jest być może ratunek dla Fortnite'a, bo niestety Fortnite za dobrze sobie nie radzi. A jeśli jesteśmy już właśnie przy tych aktualizacjach, nowych sezonach, to powiedzmy sobie jeszcze o mega dużym update'cie, który nadchodzi do Fortnite i to każdy gracz no musi kompletnie wiedzieć, dlatego że zaraz będziemy mieli mega duży update i będzie on w dzień wolny, dlatego że będzie to w ten wtorek o godzinie 10 rano. Wtorek zaczniemy mega dużą aktualizację, która będzie aktualizacją techniczną, co znaczy, że musimy ją pobrać. Update przyniesie nam prawdopodobnie takie rzeczy jak koniec tego eventu halloweenowego, przyniesie nam event z Chromem, czyli po prostu powiększy się Chrome na lokacjach, jak i również zmienią się lokacje, no i niektóre mogą zacząć latać, niektóre mogą się po prostu zmienić, no i powinniśmy mieć mega, ale to mega dużo nowych po prostu rzeczy, przedmiotów, no i być może jakieś nowe bronie, mityki i inne tego typu rzeczy. Content będzie najbliższe 2 tygodnie, no i sam event również przyniesie nam pewnie samoloty, dlatego że jak wiecie, pasy startowe pojawiły się już w Fortnite, czyli takie nieduże lokacje, które znajdują się właśnie już w dwóch miejscach, czy nawet trzech chyba lokacjach, gdzie po prostu mamy takie duże latające jakby pasy startowe. No jedyne czego tam brakuje, no to właśnie samoloty, a samoloty, jak wiemy, nie trafiły do Fortnite'a, bo Fortnite w ostatniej minucie tak naprawdę je odwołał, było to info od wszystkich leakerów, No i pewnie trafią one teraz do gry, no chyba że Fortnite całkowicie z nich zrezygnował. Możecie dać w komentarzach, jakbyście woleli. Ja chyba wolałbym, żeby samoloty nie wchodziły do gry, bo często one by raczej psuły gameplay, no aczkolwiek pewnie i tak trafią, no i będziemy mogli się nimi pobawić. I co ciekawe, kiedyś jeden z leakerów sugerował, że to może być jedyny sezon, gdzie również będziemy mieli bitwy powietrzne, czyli samoloty i helikoptery, także być może helikoptery też za jakiś czas dostaniemy, ale powiedzmy jeszcze sobie o tym skinku, którego będziemy mogli zdobyć i o tym większość graczy nie wie. Generalnie skinek jest naprawdę warty uwagi, no i powinniście go zgarnąć, bo to po prostu mega się opłaca. Skin będzie właściwie z całym pakietem i będzie on zawierał skina, kilof, lotnie, malowanie i jakieś tam dodatkowe przedmioty. Również ten pakiet będzie zawierał dodatkowe style, więc każdy gracz będzie mógł zdobyć nie tylko tak naprawdę jednego skina, ale również dodatkowy styl do niego, jak i również jeszcze więcej rzeczy. Oczywiście będziecie mogli go zdobyć za wykonanie prostych zadań. Ja te zadania będę wam informował, jak je zrobić. Zrobimy sobie może jakieś poradniki, albo zrobimy je po prostu na streamku, także oczywiście śledźcie mojego streama, no bo warto będzie sobie to ogarnąć. No a kiedy te zadania będą? Będą one na 99% już w ten najbliższy czwartek, więc dosyć szybko. No i powinny wejść one około godziny 15, czyli dosyć standardowo. No i myślę, że już się domyślacie, o jakiego skina chodzi. Oczywiście chodzi o skina Heralda, czyli ukrytego skina z karnetu bojowego. Będzie można go zdobyć. No i on do końca nie jest może taki sekretny i ukryty, no bo jak wiecie, widzimy go, aczkolwiek druga edycja cały czas jest zablokowana. No i właśnie po najbliższym update'cie pewnie dowiemy się, jak wygląda drugi styl i ten skin oczywiście jest dla każdego gracza wraz z całym pakietem, który posiada karnet bojowy. Jeśli karnetu nie posiadasz, jak najbardziej możesz go teraz kupić z kodem SayKamstar, giga polecam. No i też sobie tego skina zgarnąć. Już niedługo on się pojawi w forcie, no i będziemy mogli sobie te zadanka porobić, także będę was o tym informował. No bo zadania pewnie będzie trzeba porobić na Battle Royale i będą one jakieś tam opierały się na znalezieniu jakichś rzeczy, może zabiciu przeciwników, czy po prostu będzie to coś z fabułą, także możliwe, że poznamy również motyw fabularny. No i pamiętajmy, że ten skin już nigdy do Fortnite nie trafi, także jeśli lubisz OG rzeczy, lubisz rzadkie rzeczy, no to pamiętajmy, że tego skina już nigdy potem nie da się zdobyć. Oczywiście czas na zdobycie go macie do końca tego sezonu, także tak naprawdę jeszcze miesiąc około. No i myślę, że warto sobie go zgarnąć. Ja oczywiście będę to robił. No a wy, drodzy widzowie, pamiętajcie, żeby strzelić teraz subika, łapeczkę w górę, kodzik SayKamstar w sklepie, mega dziękuję i wejdź na poprzednie moje materiały, na przykład na wczorajszy, gdzie powiedziałem wam, jak odblokować 16 darmowych prezentów dla każdego do końca tej aktualizacji. Trzymajcie się, siema!